Niektóre rzeczy, mimo że legalne są w Polsce, nie zawsze legalne będą w innych krajach. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam dziesięć absurdalnych i dziwnych rzeczy, które są legalne w Polsce, a za granicą możecie pójść za to nawet do więzienia. Jest to drugi odcinek tej serii, więc subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnego oraz wbijajcie na mojego Instagrama. Wszystkie moje social media, czyli grupa na Facebooku, Instagram i Snapchat, to nazwa Gdzie Taniej. Numer jeden. Konsole do gier. W dwutysięcznym roku rząd chiński zakazał gry na konsolach do gier. Po czternastu latach martwego prawa, które chińscy gracze obchodzili na tysiąc sposobów, w końcu wywalczyli sobie prawa do możliwości gry na konsolach od firmy takich jak Nintendo, Sony, Microsoft i resztę. A czy ty wyobrażasz sobie kraj, w którym odebrano by ci możliwość grania w gry? Po co żyć, gdyby nie było Fortnite albo Lola? Numer dwa. Guma do żucia. O zakazie żucia gum w Singapurze już mówiłem, niemniej pierwszy film o nielegalnych rzeczach ma osiągi ograniczone praktycznie do zera, chociaż udało nam się, gdy jeszcze nie było blokady, zrobić dwieście tysięcy wyświetleń, więc o gumach do żucia powiem raz jeszcze. W Singapurze maksymalnie przy sobie możemy posiadać dwie paczki gum do żucia. Samo żucie gumy w miejscach publicznych jest zakazane, a jej wyplucie na chodnik zagrożone jest grzywną kilkuset dolarów, a nawet karą pozbawienia wolności. Żuć można jedynie gumy przepisane przez lekarza, na przykład te, które pomagają wyjść wam z nałogu palenia. Numer trzy. Zamykanie drzwi w samochodzie. Pewnie słyszeliście o tym, że rząd w U S A chce zakazać używania telefonów Huawei. Pewnie Robert będzie musiał zostawiać swój telefon w domu, gdy będzie miał mecz na wyjeździe. Ale ogólnie nic mnie już nie zdziwi, chociaż mam dla was coś lepszego. W Churchill w Kanadzie zabronione jest zamykanie drzwi w swoim samochodzie, ponieważ ktoś może potrzebować schronienia przed niedźwiedziem polarnym. No, to ma sens. It's U S A, bro. Numer cztery. Dziwne fryzury. O dziwnych fryzurach z lat siedemdziesiątych mówiłem w ostatnim odcinku, ale posłuchajcie lepiej tego. W Korei Północnej fryzjerzy, którzy odważą się zrobić komuś irokeza albo co gorsza, fryzurę taką jak ta, muszą liczyć się z koniecznością zamknięcia salonu. Wszystkie nastroszone czupryny są tam zakazane. W Korei Północnej mężczyźni mają do dyspozycji dziesięć, a kobiety osiemnaście dozwolonych przez władze fryzur. Jaja jak berety. Numer pięć. Kobieta kierująca pojazdem. W Tennessee i Mississippi kobieta, która parkuje samochód, musi mieć towarzystwo mężczyzny, który będzie szedł przed pojazdem tylko po to, by ostrzegać innych ludzi, że kobieta kieruje autem. Ale wiecie co? Myślę, że takie prawo powinno zostać wprowadzone w każdym kraju na świecie. Ups, nie chcę wywołać wojny z kobietami, więc lepiej powiem, że żartowałem. Numer sześć. Podróże w czasie. W Chinach nie można głośno rozmawiać o przemieszczaniu się w czasie. Ba, co więcej, zakazane jest nawet myślenie o podróżach w czasie. Kiedyś można było za to nawet trafić do więzienia na długą odsiadkę. W tym momencie nawet filmy science fiction są mocno napiętnowane przez rząd, a wiecie, z nimi lepiej nie zadzierać.
Numer siedem. Niespłukiwanie wody w toalecie. Jeżeli wybierasz się do Singapuru, lepiej przejrzyj sobie ich kodeks karny. Tam nawet za niespłukanie wody w toalecie grozi kara grzywny. Jeżeli nie spłukasz za sobą wody w toalecie publicznej, będziesz musiał zapłacić mandat w wysokości stu pięćdziesięciu dolarów i nie ma tutaj znaczenia, czy robiłeś jedynkę czy dwójkę. Nie wiem, jak sprawy mają się w domach rodzinnych i hotelach, ale lepiej dmuchać na zimne. Numer osiem. Kinder Niespodzianka. Popularne jajko niespodzianka jest dostępne w wielu krajach na świecie, w tym w Polsce, ale nie w U S A. W Stanach Zjednoczonych Agencja Żywności i Leków stwierdziła, że zabawki ukryte w smakołykach tworzą ryzyko zadławienia się nimi przez małe dzieci i generalnie nie wolno sprzedawać słodyczy, które zawierają w sobie zabawki. Dla mnie dziwne, bo przecież to w U S A narodziła się moda na Happy Meale, więc o co tutaj chodzi? Numer dziewięć. Noszenie brody. W Tadżykistanie noszenie brody przez mężczyzn jest zakazane. Nie wiem, jak temat przedstawia się, jeżeli kobieta by miała brodę, ale wszyscy brodaci mężczyźni są zatrzymywani przez policję i odprowadzani siłą do fryzjera. W niektórych częściach kraju przeprowadza się nawet masowe golenie. Pewnie cały kraj wygląda tam w taki sposób. Numer dziesięć. Reinkarnacja. W Chinach zakazana jest reinkarnacja, więc jeżeli po śmierci chciałbyś, żeby twoja dusza trafiła do innego ciała, to niestety tam zrobić tego nie możesz. Jeżeli jednak stwierdziłbyś, że masz gdzieś ich prawo, to po reinkarnacji trafisz bezpośrednio do więzienia, gdzie grozić ci będzie nawet dożywocie. Oczywiście jest to dziwne, niemniej Chińczycy mocno potępiają tą tybetańską filozofię. To by było na tyle w tych dziwnych faktach. Dajcie znać, czy lubicie tą serię i czy chcecie, aby powstała część trzecia. Napiszcie również w komentarzu, który zakaz jest najbardziej bezsensowny i czy wy znacie jakieś chore zasady panujące w innych krajach.